Podczas układania jadłospisu możesz korzystać z zaawansowanej wyszukiwarki. Aby to zrobić, kliknij sobie przycisk tutaj, ten, ten plusik, albo tutaj, w zależności do tego, czy dodajesz pierwszy posiłek, czy kolejny. Klikniemy tu i w ten sposób włącza nam się wyszukiwarka. Możemy z niej korzystać na kilka sposobów. Możemy po prostu wyszukać jakiś produkt i wtedy tutaj wyświetlają Ci się produkty w bazie. Tutaj wyświetlają Ci się posiłki o takiej nazwie, którą wpisałam. Tutaj też wyświetlają się posiłki. Zobacz też, że produkty oznaczone są inną ikoną, a posiłki inną. Jeżeli chcesz właśnie włączyć tą taką zaawansowaną funkcję wyszukiwania, klikasz filtruj i możesz wyszukiwać posiłki na przykład po tagach w programie. Pamiętaj, że tagi można, możesz wyszukiwać poprzez tagi systemowe, które są już wgrane, lub poprzez tagi własne, które będziesz tworzyć podczas układania jadłospisu. Możesz też wyszukiwać posiłki poprzez porę, porę posiłków, na przykład śniadanie. I klikamy szukaj. I w ten oto sposób posortowały nam się w tym przypadku wegańskie śniadania. I możemy także tutaj poprzez tą strzałkę wysunąć informację o danym posiłku. Tutaj mamy jakieś alergeny, więc zobaczymy, jaki jest ten alergen. Jest to gluten. Możesz także sortować poprzez swoje własne posiłki, poprzez ulubione. Możesz też korzystać na przykład z wyszukiwania poprzez makroskładniki, na przykład posortować po węglowodanach albo znaleźć posiłki wysokobiałkowe.